Już dawno robiłem remont elewacji, drzwi zostały i czekały na swoją kolej kilka lat. W końcu je usunąłem i na czas zamówienia i oczekiwania na nowe, tak prowizorycznie osadziłem stare drzwi wewnętrzne. Pracę z montażem zaczynamy od zmierzenia otworu i kupna gotowych lub zamówienia drzwi według własnych upodobań. Ja skorzystam z tej drugiej opcji i krok po kroku stworzę nowe drzwi w konfiguratorze EUROCOLOR. Można go odpalić w telefonie, w przeglądarce lub tradycyjnie na komputerze. Wchodzę na stronę EUROCOLOR i klikam w projektuj. Otwiera się konfigurator, ale nie będę zanudzał wszystkimi opcjami. Postaram się krótko opowiedzieć co i jak. Z prawej strony mamy aktualny podgląd drzwi z widokiem wewnątrz i na zewnątrz. Pierwsza zakładka typ konstrukcji i wybór naświetla. Ja zamawiam drzwi pojedyncze. Dalej wchodzę w model, macie tam dokładnie opisane, czym się różnią poszczególne typy konstrukcji. U mnie będą Alu High Warm i poniżej spory wybór, jak mają wyglądać nasze drzwi. Wybrałem Quadro trzy D plus Dual. Opcję designu zostawiam tak jak jest i przechodzę do konstrukcji. Przy pomocy suwaków ustalamy rozmiar drzwi. U mnie będzie to sto dziesięć na dwieście trzynaście centymetrów. Niżej kierunek otwierania, na szczęście mamy podgląd, także raczej się nie pomylisz. Dalej mamy kolor, jest tego trochę, można się pobawić. Ustawiłem szary ciemny dla powierzchni oraz ciemny srebrny dla pionowej wstawki. Następnie zakładka systemy profili, tu pozostawiam X dwa i przechodzę do szyb. Mamy kilka opcji do wyboru, zaznaczę szkło dekoracyjne matowe. Kolejna zakładka okucia, gdzie jest sporo opcji, wybór pochwytu i jego wielkości, ewentualnie tradycyjnej klamki. Wybrałem sto dwudziestocentymetrowy profil. Zawiasy nawierzchniowy, rolkowy postawiłem na ukryte. Dobrałem klamkę od wewnętrznej strony. No i tak z ciekawości i chęci przetestowania nowych technologii czytnik linii papilarnych. Do tego trzypunktowy zamek high-tech. W kolejnej zakładce do zamówienia możesz dodać notatki. I ostatnia opcja podgląd drzwi, gdzie możesz wstawić do kilku dostępnych budynków lub, co jest dużo ciekawsze, wgrać zdjęcie swojego domu, dopasować do wejścia i mieć takie całkiem realne odzwierciedlenie, jak będą się prezentowały drzwi. W polu załaduj zapisz możesz wygenerować kod referencyjny aktualnej konfiguracji, skopiować i w każdej chwili powrócić do zabawy. Cały opis dostępny jest w ostatniej zakładce, możesz wydrukować lub wysłać zapytanie do firmy. Po około czterech tygodniach podjechał transport z gotowymi drzwiami, wyładowaliśmy i wnieśliśmy na daszek przybudówki.
Drzwi są, przejdźmy do przygotowania otworu.
Ile tu mam? dziewięćdziesiąt siedem.
Najpierw zaznaczyłem na elewacji szerokość i wysokość nowych drzwi plus dwa centymetry luzu. No może nie do końca, ale o tym później. Chodzi o to, że muszę przygotować otwór, żeby weszły drzwi z futryną i zostawić miejsce na piankę. Specjalnie zamówiłem nieco większe, żeby wejście było szersze i wyższe. No narobiłem sobie również roboty, bo będzie trzeba kuć. I tu ważna sprawa, jeśli będziecie mieli podobną sytuację, to warto wcześniej zorientować się, na ile możecie poszerzyć wokół otwór, żeby nie naruszyć konstrukcji, szczególnie nadproża. Wyciąłem styropian piłą szablastą, świetnie się do tego nadaje. Zdjąłem te tymczasowe drzwi i bez problemów usunąłem belki ościeżnicy. Następnie wyrwałem wycięty styropian. I dalej usuwam wokół płyty. Następnie młotem wykułem cegły i kawałek nadproża równo z wyciętym wcześniej styropianem. I tak wstępnie przygotowałem otwór. Rozpakowuję i rozkręcam deski, które zabezpieczały drzwi. Skrzydło zdejmę z futryny, w tym celu odpiąłem elektroniczny zaczep. Przy zawiasach zdejmuję zaślepki, przekręcam taki czerwony wichajster. I można zdejmować. Natomiast sposób demontażu zależy od tego, który system zamówicie. Idę z ramą w stronę otworu. I tu niespodzianka, bo za mało wykułem. Odmierzając zgubiłem gdzieś dziesięć centymetrów. Na szczęście to tylko cegła, akumulatory naładowane i dosłownie w kilka minut podkułem po pięć centymetrów z dwóch stron. Już teraz bez niespodzianek futryna pasuje. Przykładam ją do nadproża, tu jest moje zero, punkt wyjściowy, którego będę się trzymał przy montażu. Sprawdziłem jeszcze, czy po ustawieniu w pionach nic nie będzie wadziło, czy jest miejsce na piankę. Całość będę musiał również podnieść z centymetr, żeby zostawić miejsce na wykończenie schodka. Powierzchnię montażową przedmuchałem z pyłu kompresorem i zagruntowałem. Do futryny mocuję kotwy po cztery z dwóch stron, na górze i na dole piętnaście centymetrów od brzegu i między nimi symetrycznie wychodzi co około pięćdziesiąt centymetrów. Kotwy wygiąłem do siebie, żeby było mi łatwiej wsunąć futrynę. Podłożyłem kliny pod belki, aby podnieść konstrukcję wyżej. I zaczynam zabawę z ustawianiem w pionie i klinowaniem. Najpierw lewa strona z zawiasami, a z prawej kontruję. Rama jest bardzo solidna i sztywna, naprawdę ciężko byłoby ją wygiąć, także prosta linia jest cały czas zachowana. Ramę wystarczy ustawiać pod oczko poziomicy. Futrynę ustawiam również z drugiej strony z boku belek i sprawdzam górę.
Ościeżnica wypionowana, usztywniona, zabieram się za kołkowanie. Tutaj użyję długie kołki, szybki montaż o średnicy ośmiu milimetrów. Wywiercam po dwa otwory na każdą kotwę i wbijam kołki. Taki szybki montaż w zupełności tutaj wystarczą, aczkolwiek może to zależeć od sytuacji, dlatego powinieneś dobierać odpowiednie systemy mocowania do materiału, z którego wykonana jest ściana. Przedmuchałem z pyłu po wierceniu i zakładamy skrzydło. Wystarczy nacelować, wepchnąć i zawiasy automatycznie się zatrzasną. Podłączyłem elektronikę. Sprawdzam, jak działają. Lekko i bez problemów otwierają się i zamykają. I pianuję wokół pianą niskoprężną. No świetnie, montaż zakończony, jednak to dopiero początek zadania, bo czeka mnie jeszcze obróbka i w tym przypadku będzie pewnie trochę pracochłonna. Muszę zrobić jeszcze podłączenie, przewód puszczę przy drzwiach dołem i tu osadzę puszkę. Wyrżnąłem otwór, posprzątałem, zagruntowałem i osadziłem puszkę na klej do płytek. I teraz tak, jak przyłożę kątownik, to widzę, że z tej strony płyta mi się zmieści. Natomiast tutaj, tak na równo z futryną, będę musiał skuć na pewno ten tynk. No nic, tak to właśnie wygląda w starych budownictwach. Bez narzekania wziąłem młotowiertarkę i przygotowałem otwór pod przyklejenie dziesięciomilimetrowych płyt. Kolejna sprawa to próg i albo to zrobić prosto z płytkami, tylko że wtedy będzie tam taki trzycentymetrowy stopień. Ewentualnie skuć tutaj i położyć płytkę pod skosem. Ta druga opcja bardziej do mnie przemawia. Naciąłem szlifierką kątową z diamentową tarczą tuż przy płytkach. Dosłownie w moment skułem kawałek posadzki i posprzątałem. Zagruntowałem ościeża i najpierw zajmę się listwą progową. Tak opiankować to nie za bardzo, bo od deptania się powygina. Natomiast chcę odizolować, dlatego wcisnąłem trochę pianki, następnie kawałek twardego styroduru. Zablokowałem, żeby piana nie podniosła progu. Centymetrową szczelinę zaszpachlowałem klejem do płytek. Z drugiej strony też klej, w środku izoluję pianka i styrodur. W tej dziurze równo osadzam listwy do tynków około piętnastu milimetrów poniżej linii płytek i progu. Wokół ościeżnicy uszczelniam, będzie i tak zakryta. Piankowałem i przyklejałem kawałki styropianów.
Na tak przygotowany mur przykleję płyty budowlane, dziesięć milimetrów styroduru dodatkowo zatrzyma trochę ciepła przy wejściu. Można by też płytę gipsową, ale wydaje mi się, że budowlana tutaj sprawdzi się lepiej. Wszystko według sztuki, w pionach z lekko rozwartym kątem. Futryna od strony wewnętrznej będzie praktycznie niewidoczna. Po związaniu kleju na listwach uformowałem spadek zaprawą wyrównującą. Z tej strony również obrobiłem płytami. Później przykleję na to tą samą deskę elewacyjną. Narożnik wykończę profilem w kolorze drzwi. No tylko musi być pogoda. Póki co można kończyć w środku, czyli szpachlowanie, narożniki i malowanie. Położyłem również płytki. Początki wiosny, temperatury na plusie, mogę okleić ościeża. Zastosowałem tą samą deskę co na elewacji. Narożniki wykończyłem profilami w podobnym kolorze.
To zobaczmy teraz, jak drzwi działają z aplikacją.
Pobieramy aplikację Siegenia, podłączamy drzwi do prądu i łączymy się z systemem przez Wi-Fi. Oczywiście z aplikacją trzeba się zapoznać, jest trochę zabawy. Opowiem o kilku najważniejszych funkcjach. Najpierw skonfiguruję odcisk palca. Wszedłem w zarządzanie użytkownikami, administrator, odciski palców i dodaję nowy. Przykładam palec kilkukrotnie, no działa to podobnie jak w smartfonach. Po kilku odczytach zatwierdziło pierwszy palec. A jak to działa? Drzwi zamknięte, przykładam palec i po chwili otwarte. Drzwi można zamykać i otwierać aplikacją. Jeśli połączysz system Siegenia z domową siecią Wi-Fi, to możesz to robić zdalnie z każdego miejsca, gdzie masz dostęp do internetu, czyli praktycznie wszędzie, gdzie masz zasięg w telefonie. Ok, są tu dwie opcje zamykania. W tej chwili drzwi są automatycznie ryglowane. Z boku skrzydła jest dioda, która po naciśnięciu zmienia kolor na biały. I teraz masz opcję zamykania typu zatrzaśnięcie bez przekręcania zamka. No oczywiście możesz też tradycyjnie zamykać i otwierać kluczem.
No okej, ale może wkurzać na przykład coś takiego, że masz gości w domu, ktoś wyszedł na chwilę do ogrodu, nie ma skonfigurowanego tutaj odcisku palca, nie może wejść. Co w takiej sytuacji zrobić?
Drzwi z pochwytem nie mają z zewnątrz klamki i przydatna może być wtedy zapadka dzień i noc. Jest tutaj taki przełącznik, którym blokuje i odblokowuje się zaczep i w tej chwili mogę otwierać i zamykać jak każde standardowe drzwi.
Przydatna może być również funkcja keyless, takie automatyczne zamykanie i otwieranie drzwi, jeśli tylko masz telefon z włączonym Bluetooth. Oddalam się o kilkanaście metrów, dostaję powiadomienie, że drzwi zamknięte. Kiedy wrócę w strefę sygnału, drzwi się otworzą, ale tutaj możemy też ustawić czułość. Chodzi o to, żeby chodząc ze smartfonem wokół domu, drzwi co chwilę nie otwierały się i zamykały same. Także technologia idzie do przodu, warto z nią podążać, rozwijać się, takie rzeczy mają ułatwiać życie i mi zdarzyło się już zapodziać gdzieś klucze, otworzyć odciskiem, czy zdalnie telefonem, kiedy dziecko wróciło ze szkoły. Więcej informacji znajdziecie na stronie producenta lub w autoryzowanych salonach Eurocolor. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia.